Dzień dobry, Sebastian Stelnicki, Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Kaszuby. Dzisiaj jest 5 luty 2026. Chciałem przedstawić 11 gołębi, których aukcja kończy się w najbliższą niedzielę 8 lutego, jeszcze ze Wspólnego Gołębnika Kaszuby z edycji 2025. 111 gołębi. Jest tu kilka na pewno ciekawych gołębi, między innymi ten, którego trzymam w tej chwili w ręce. 24 z finału z drużyny Małgorzata Walczak, oddział 297 6703, numer obrączki. Samczyk niebieski, bardzo ładnie, ładny gołąb, dobrze zbudowany. Tutaj nie jest opisany ten rodowód, bo po prostu hodowca nie przysłał dokładnego pochodzenia, ale najważniejsze według mnie są wyniki. Ten gołąb był 24 z finału. No, muszę z całą świadomością polecam tego gołębia, bo naprawdę jest gołąb warty. I ze względu na budowę i tutaj na jego wyniki. Fajnie gołąb umieśniony. Co od razu powiedzieć, że gołębie są przygotowane już do rozpłodu, różowiutki pod spodem. Pełen mięsień. Samczyk, także jakby ktoś potrzebował takiego fajnego gołębia, to go polecam. 24 z finału. Przypominam, że żeśmy lecieli ze wschodu. Może przy okazji powiem, że też jest około 10 gołębi, jeżeli chciałby ktoś poza aukcją kupić, które są już właśnie poza aukcją dostępne. Ktoś nieraz nie ma konta, nie licytuje, a jest okazja kupić takie gołębie, które się wcześniej nie sprzedały. Mam około 10 tych gołębi. Także to jest pierwszy gołąb. Kolejny bardzo fajny gołąb. Z drużyny Jarosław Łakoma Aktywacja. Gołąb do finału był lotowany jako nieaktywny. Od hodowcy Michał Walczak. Tak, poprzedni gołąb. No super gołąb, super zbudowany. Myślę, że to też samczyk, 11 z finału. Bardzo fajny. Fajnie też leciał do finału, bo kolega go tu aktywował. Sprawdzał jego przyloty.
Można również w archiwum sprawdzić loty 2025, jak ten gołąb z poprzednich lotów sobie radził, bo tam są czasy. Pod spodem na liście przylotu jest czas tego gołębia poszczególnych lotów, o który przylatywał. Także kolega go tutaj na pewno miał świadomość, co typuje, co tutaj aktywuje na finał, bo musiał za tego gołębia jakby go opłacić. Także bardzo fajny również samczyk. Pięknie zbudowany. Spięte, widełki grube, bardzo grube przedramię, skrzydło. Na pewno gołąb warty polecenia. Numer obrączki 6797, oddział 297. Wspaniały niebieski samczyk. I kolejny gołąb 6795, numer obrączki niebiesko nakrapiany. Trudno mi powiedzieć, czy to będzie samiec, czy samica, ale o perfekcyjnej budowy widać, jak gołąb leży tutaj w ręku. Może to być też i samiczka. Także super gołąb. Fajnie zbalansowany. Krótkie przedramię. Skrzydło. Także ten gołąb był 39 z finału. Gołąb naprawdę warty polecenia. 67,95. I kolejny gołąb to jest gołąb z drużyny Ewa Ryckowska z hodowli Jan Stanka z Chojnic. Widać pięknie gołąb leży. Pięknie zbudowany gołąb. To jest samczyk 100% płowy pstry. Z tego co wiem, to ojciec tego gołębia jest płowy. Tu wcześniej rodzeństwo było już na aukcjach. Siostra tego gołębia była czwarta z finału, 65,40. Nie wiem, czy to gniazdowa była, czy tu wiem, że to kolega może jajka coś miał przełożone, bo to świeża para była po gołębiach od Piotra Wójcickiego z 24 roku. Obydwoje rodzice roczne. Także Tutaj para eksperymentalna, tu też gołębie od Huberta Ośki są z linii Porsche 911, także na pewno gołąb warty polecenia, tym bardziej, że tutaj rodzeństwo też leciało i to bardzo dobrze. Ten gołąb był z finału, co prawda doleciał później, po sezonie, ale między innymi był też ósmy ze 155 km, także fajny gołąb połowy 65-30. O perfekcyjnej budowie, grube przedramię. O, widać, że ten gołąb tutaj na piątej lotce od końca już taki ma ślad. Ślad taki, że błądził. Także polecam tego gołębia do rozpłodu jak najbardziej. Kolejny gołąb, którego chcę zaprezentować, to gołąb z drużyny Danuta Superson, drużyna rezerwowa, 71 z finału. Że to jest samiczka. Po gołębiach od Artura Frąckowiaka i od kolegi Łukasza Jurczaka. Gołąb, z tego co widzę, były kupione ze wspólnego gołębnika Super Gołąb. Ta matka. Samiczka średniej budowy. Ojciec, z tego co widziałem, jest po gołębiach z Henry Blomans, czyli Hurricany, a na dole są gołębie m.in. Prange i Gaby van den Abele. Także polecam tą samiczkę. Danuta Superson to wicemistrzyni wspólnego gołębnika Kaszuby, edycja 2025. Także gołąb warty polecenia. W klasyfikacji żeńskiej. Wicemistrzynią bodajże jest, o ile pamiętam dobrze. Także szczegóły pochodzenia, wszystko jest w rodowodzie. Ja jedynie tutaj prezentuję gołębia. Może ciekawy gołąb o ciekawym pochodzeniu. Loty wszystkie zaliczyła. 71. miejsce z finału. 230 numer, oddział 480. Drużyna Danuta Superson, drużyna rezerwowa. Kolejny gołąb, którego chcę zaprezentować, to jest gołąb z drużyny Edyty Superson. 480 oddział, numer 307. Gołąb, z tego co widzę, jest dolotem. Że to jest trudno powiedzieć, może być samiec, może być samiczka. Oczywiście pochodzenie w rodowodzie też po gołębiach zakupiony. Tutaj ojciec jest z gołębi od Kochów.
Jest, nie wiem, czy to ze wspólnego gołębnika gdzieś kupowany, a matka jest od teamu Szypa Itczak. Także stalowy, fajny gołąb. Takie białe, przy oku ma białe kreski takie z dwóch stron. Skrzydełko, tu też takie markery białe ma w skrzydle. Także gołąb też ciekawy, o ciekawym pochodzeniu. Kolejny gołąb, tym razem barwy niebieskiej. Myślę, że to będzie samiczka i to dosyć taka mocna samica. A może też być samczyk, no nie wiem, trudno ocenić mi dokładnie. 12801, oddział 426, drużyna Inga Weltroska od kolegów Skrzypczaków, gołąb. No, co prawda z pierwszego lotu przyszedł dosyć późno, ale załapał jeszcze się tutaj na listę. Potem był 20, 33 i z finału 76. Także gołąb fajnie nawet leciał, zaliczył cały program tutaj na wspólnym gołębniku Kaszuby. Fajny balans tutaj gołąb posiada. Vandenabele tu od Herboców Prangę, z Prangę gołębi z Vandenabele właśnie tutaj ładnie taki zbalansowany. Zbalansowany, lubię jak ten ogon tak idzie niżej. Tylko świadczy, że są plecy bardzo mocno takie charakterystyczne te plecy dla gołębi Vandenabele. Także polecam tego gołębia, drużyna Inga Weltroska. Kolejny gołąb, którego chcę zaprezentować, to gołąb z drużyny Edyty Superson. Myślę, że to będzie samiczka. Bardzo fajny gołąb ze strony ojca. To są kitle, finekie. Też 5000, ale z dołu to jest samica, którą wylosowali od Mariusza Platy. Gdy kończyliśmy sezon 2024, na spotkaniu takim podsumowującym właśnie był gołąb do wylosowania od Mariusza Platy. I właśnie matką tego gołębia jest ta samiczka z hodowli Mariusza Platy. No ale szczegóły w rodowodzie, także bardzo fajnie umieśniony gołąb. Tutaj widać ten mięsień. Różowiutka pod spodem.
Bardzo zgrabna samiczka. Może nie duża, ale wszystko ma to, co powinien mieć gołąb. Krótkie, grube przedramię, skrzydło. Wąskie te ostatnie lotki, także polecam tego gołąbka. Numer 317, oddział 480, drużyna Edyta Supersono. Kolejny gołąb 3813, z tego co wiem, że tu jeszcze jego brat jest. Fajnie zbudowane te gołębie, zarówno ten, myślę, że to będzie samiczka, jak i ten brat. O, pięknie leżą w dłoniach. To jest Dolo też, samiec jest DV, a matka jest Dorota i Jan Benedykt. Szczegóły pochodzenia w rodowodzie, ale pięknie leży ten gołąb. Samiczka drobniejsza, tak, ale fajnie zbudowana, umięśniona. O, widać, że dolot, bo jeszcze lotkę ma do zrzutu. Także te gołębie były przeniesione do innego gołębnika, to też na pewno zawsze jest gorsza opcja. Niektóre gołębie potrafią wstrzymać wówczas pierzenie. Także to jest 38,13. I właśnie kolejny gołąb z tej pary, 38,14. Drużyna, o ile pamiętam, Zofia Stanka i ten był 83 z finału, a ten z kolei na pierwszych lotach gdzieś się zawiesił, doleciał i był dalej lotowany. I sobie już fajnie radził, czyli że z tych gołębi mogłaby być pociecha na starych lotach z kolei, bo są też uparte gołębie. Także bardzo fajny gołąb. Taki niebiesko mazany. Białymi, tak z tej linii słynnej Porsche z Geringsów. Patrzę, czy tu nie ma gdzieś Geringsa. Są rzeczywiście Geringsy też są. Tam w tym gołębiu, tym ojcu, tym niemieckim gołębiu. Także jak najbardziej polecam tego gołębia. 83 z finału. Bardzo fajna budowa. Zarówno ten, jak i tamta. Pięknie zbudowane gołębie. Myślę, że to będzie jednak samczyk.
I ostatni gołąb z drużyny Edyty Superson 316. Co ciekawe, już tutaj siostra, bo to też będzie samiczka. Ona to jest też dolot. Widać po piórach od razu, jak taki gołąb gdzieś błąka. To nawet na piórach, na ogonie, czy tam gołąb. Nawet chyba lotki ma wszystkie zrzucone, ale trochę po piórach to gołąb od razu tak dostanie, jak późno dolatuje. Drobniejsza ta samiczka od tej siostry, 316 ta ma numer, ale po tej samej parze co wcześniejsza samiczka. No, ojciec tam z Kitla, z Finekie 5000 pochodzi, a matka bezpośrednio 7166 od Mariusza Platy wylosowana na spotkaniu podsumowującym sezon 2024 przez państwo Superson. Drobna samiczka, dolot. Co ciekawe, ze 100 km była 30, później gdzieś zabłądziła, ale mówię, twarde gołębie, bo obydwa gołębie ukończyły, jakby przeszły ten sezon na wspólnym gołębniku Kaszuby. Także jeszcze będzie jedna aukcja, taka z dosłownie 7 gołębi bodajże, żeby stało się zadość, żeby wszystkie gołębie były zaprezentowane, chociaż nie mam tam rodowodu, pełnej dokumentacji, ale wystawimy te gołębie jeszcze, te 7 sztuk i na tym zakończymy sezon aukcyjny i będziemy przygotowywać się do nowego sezonu 2026, na który serdecznie zapraszam. Także trwają zapisy. Proszę wejść na stronę mwgkaszuby.pl, zapoznać się z regulaminem. Ewentualnie jak ktoś ma jakieś wątpliwości, to proszę do mnie dzwonić na numer telefonu 601 68 63 44, tak samo w sprawie gołębi, czy tam wysyłek, transportu i tak dalej. Polecam te gołębie. Pozdrawiam, dobry lot.